Jakub Wolny na zapoznanie ze skocznią normalną w Oberstdorfie. Zapoznanie wypadło,
Okej, tak jak zapoznanie powinno wypaść, tak dzisiaj wypadło, mi się wydaje.
czyli tak grzecznie, delikatnie.
Tak, no taki był cel dzisiaj, żeby, no wiadomo, tych treningów tu jest trochę, więc wydaje mi się, że no to jakby, no zapoznanie ze skocznią, normalne skoki, więc jest okej.
Jakie są warunki do skakania? Pytam trochę o tę temperaturę, o tory najazdowe, o zeskok, bo że jest ciepło, to wszyscy widzimy, ale czy to także wpływa na przygotowanie skoczni?
Nie, no jest idealnie, bym powiedział, bo jakby, no wiadomo, tory są lodowe i tam jest lód cały czas. Zeskok jest, no tam jest praktycznie w cieniu, więc no warunki są super.
I to najważniejsze, przed tobą walka o miejsce do piątkowej kwalifikacje, sobotni konkurs. Powiedziałeś mi jakiś czas temu, że jestem mocny i podtrzymujesz, rozumiem, tę deklarację.
Tak, no można być mocnym, ale skakać słabo, a można też trochę w drugą stronę. Ja się staram, żeby odciąć się od wszystkiego i po prostu skoncentrować się, żeby sobie po prostu skakać jak najlepiej.
Ale czy z tyłu głowy jest taka myśl, fajnie, że mamy 5 miejsc na ten konkurs na normalnej skoczni, bo łatwiej jest się do tej reprezentacji albo będzie dostać?
Nie zastanawiałem się nad tym.
Dziękuję bardzo.